I w lewo jedźmy.
Też są przecież takie akcje czasami, nie? Z autami.
No.
Takimi droższymi. Z tymi całymi systemami. To dopiero powinno być wkurzające. W lewo, czyli tam, tak?
Tak. Muszę go puścić.
Trampki, nie ma trampków. A jest bus. Aha, no nie, przecież nie może. Teraz dopiero. Żeby sobie zjeżdżać.
Tylko nie tu! Tu jest zakaz.
Dobra, miałem go w Martwym Polu. Choroba.
Jedynkę wyrobić.
Kurde, jaka masakra, że go miałem w Martwym Polu i normalnie go nie widziałem, dziada.
Kierunek prawy.
Cholera.
Z daleka trzeba go obserwować. Zawracamy na skrzyżowaniu. Biegi sobie przygotuj. I wjeżdżaj, zobacz, autobus stoi. No mówię, że tu biegi powinnaś mieć przygotowane, ty trójką wjeżdżasz. Na tramwaje zwracasz uwagę, te z lewej, bo te z prawej to nas puszczają.
Boże, co tu się dzieje? No i właśnie ja tego też nie wiem nigdy, kto gdzie, kiedy mnie przepuszcza.
A tramwaj wjeżdżający na rondo ma znak ustąp.
A, bo to tak jak samochody, że on już był wjechany tu?
Tak, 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 ale nie tutaj, nie tu, bo to byłoby w lewo. My wyłącz kierunek, wyłącz kierunek, nie tutaj.
To... A.
Teraz kierunek prawy i tu wyjeżdżasz, bo ty miałeś zawrócić, a stąd przyjechaliśmy.
O, no tak. Się tam za mną musieli ucieszyć.